Ho, ho, ho! Wiewiórki i bobry! Dzień dobry, dzień dobry! Witam Was w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. My właśnie się przygotowujemy, czekamy na tuk-tuka. Spakowani do wyjazdu, lecimy do Koh Kongu, ale najpierw po drodze jedziemy jeszcze po Pawła i Kasię oraz zabrać dwójkę ich znajomych i razem będziemy wszyscy jechali na południe. Juny spakowana na różowo, my raczej na czarno, tylko ja świątecznie. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Bawcie się dobrze, bo tak tylko wyłącznie należy się bawić w święta. Musieliśmy wziąć tego dużego tuktuka, bo byśmy się po prostu nie zabrali. Także śmigamy dużym. Jesteśmy. <laughs> Jest Kasia. Sąsiad otwarty. Ciop, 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 ciop.
នេះហ្នឹងហើយដាក់ នៅកន្លែង
A to jest nasz samochód. Systemą.
ហើយ
I Paweł. I samochód.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Samochód już spakowany, jeszcze jedziemy tylko po tą parę znajomych. No wygląda na to, że my tu z tyłu będziemy jechali z Pawłem i Kasią we trójkę. Dwójka będzie tu, a Tharong z przodu. Kurde. Jak wygląda to w bagażniku sytuacja na razie? Luz. Aha, jeszcze tam są nasze dwie te.
បកហើយចឹង
No dobra, damy radę. Bo w międzyczasie, zanim jeszcze ruszymy, bo Kasia tam jeszcze coś pakuje.
So, can you pass me the ashtray? Ashtray.
Za te święta. Za bezpieczny weekend na drodze.
Akcja znicz.
Jesteśmy już w samochodzie. Muszę się uwijać, bo w tle leci muzyka. Yy, także jedziemy. Tharong siedzi z przodu, z Juny. Tutaj mamy nowych przyjaciół. Pawciu siedzi w środku. Kasia siedzi tutaj. Lusia jest tu, a ja tu. I wszyscy jedziemy w tym samym kierunku.
No come on.
Może przedstawię cichych, cichych bohaterów naszej podróży. Bloody Mary, niestety już tylko połowa, ale jedzie z nami również czarny drink, wódka z kolą.
Factories will not go back to. It's twenty minutes.
No niestety kola, jak widzicie, zero, czyli w ogóle nie do wypicia dla mnie.
So I just
I screwdriver, czyli wódka z sokiem pomarańczowym.
We will see, we will see.
To nasi bohaterowie e, podróży. Boję się, że niedługo będzie już po nich. Przystanek numer jeden. Zatrzymaliśmy się <laughs> na stacji benzynowej, ale nie tankujemy. To znaczy samochód nie tankuje. Ja idę natomiast do sklepu kupić jakiś sok. I skorzystaliśmy z łazienki.
Jest sklep, jest sklep. Dobrze, jesteśmy w domu. O, są dziewczyny nawet. <laughs> Dżunku na bosaka. Co tam, Dżunku, mama ci kupiła?
She got a Spider-Man hat.
Uh, really? Mieliśmy mały incydent. Zatrzymaliśmy się e, tutaj na e, poboczu celem pójścia do łazienki. I kierowca sobie wysiadł, ale zamknął drzwi, więc kierowca wyszedł, a my wszyscy zostaliśmy w środku i on sobie poszedł. E, a my siedzieliśmy kilka minut, zanim nie wrócił. No niemniej, dobrze, już jesteśmy. Taka restauracja, ale jeść tutaj nie będziemy. Oh, hi baby. How are you?
Good.
Postój numer trzy. Zaczynamy od łazienki. E, samochód zaparkował tutaj, a ja jeszcze idę spory kawałek, znaczy spory, no w ramach jednej stacji benzynowej. One są tutaj dość obszerne. I do sklepu, ponieważ skończył się sok. Piją ten sok jak wodę. Jest tam Teramart. Nie chcę was zanudzać kolejnym odliczaniem, ale postój numer cztery w drodze do Koh Kongu. Mm, toaleta i tankowanie wozu. To tyle. Raport z trasy. <coughs> Aż mi w gardle coś tonęło. Dotarliśmy, dotarliśmy. Droga nie była krótka, ale udało się dojechać w całości. Tharong już jest z Juny w bungalow. Próbuję uśpić. Paweł z Kasią cieszą się każdą chwilą tutaj na miejscu. Tibo i Maria za barem krzątają się, bo mają już jakichś gości również. Zajrzyjmy tutaj, to jest ten bungalow. No i proszę, są pewne niespodzianki, dziewczyny miały już leżeć i spać, a tymczasem wygląda na to, że przymierzają się do wyjścia na plażę wieczorową porą. No niemniej, jesteśmy i w tym miejscu chyba będę kończył, nic pewnego, ale raczej chyba tak już dzisiejszą opowieść i widzimy się w dniu jutrzejszym. Zostańcie, zaraz będzie się działo. Kolejny dzień, już jesteśmy po śniadaniu. Śniadanie spakowało się z powrotem do lodówki, jak widzicie, napoczęliśmy tradycyjne polskie potrawy. Ryba po grecku, sałatka warzywna, tylko bigosu żeśmy jeszcze nie jedli, bo nie było komu odgrzać, więc bigos będzie na później. Pokażę wam, jak to wygląda w tej chwili. Tam ktoś szaleje na skuterze wodnym. Tutaj ktoś mniej szalenie płynie łodzią. Lucia, czyli pies Pawła i Kasi. Zatoka tajlandzka, prawie że zlewająca się z niebem. I trwają teraz przygotowania. O trzynastej zaczyna się właściwa impreza świąteczna tutaj w Young Wild and Free. Więc zapewne będę troszkę nagrywał, ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ma być sporo osób, ma być muzyka na żywo. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego do pokazania. Podczas kiedy w Young Wild and Free trwają przygotowania do imprezy świątecznej, chwilowo się żegnamy. Reklamy Koh Kong Sausage. My jedziemy do miasta przywitać się z rodzicami Tharong. Tego wypada kultura. Wiedzą, że jesteśmy tutaj, także no jedziemy dosłownie na godzinkę przywitać się i wracamy tutaj na, na imprezę. Dotarliśmy do restauracji mamy Tharong. Ej, siedzi mama, siedzi siostra też Tharong, jakiś kuzyn, nie ma taty. Przyjechaliśmy, tak jak mówiłem, przywitać się, spędzimy z nimi ze dwie godzinki i jedziemy z powrotem na plażę dzisiaj, a jutro już przyjeżdżamy do, mm, do Koh Kongu i zostajemy już tutaj jeszcze ze dwa dni pewnie. Przyjechał dziadek i Juny od razu wskakuje i już szczęśliwa. Lubi jeździć motorem. O ty, trębaczu mały. Pojechali. Chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie życzenia, które żeście wysłali. Ogrom tego naprawdę. Z wielką przyjemnością się to czyta. Odpiszę jak najszybciej dam radę, z racji tego, że w tej chwili jest dużo zamieszania, internet na plaży jest kiepski. Pozwolę sobie zaczekać. Yy, pewnie dzień czy dwa zajmie mi odpisanie, ale odpiszę oczywiście na yy, wszystkie wiadomości. Także bardzo jeszcze raz dziękuję. I jeszcze raz z całego serca wszystkiego najlepszego dla was, wesołych świąt. Bawcie się dobrze. A ja pozdrawiam was z pięknego Koh Kongu i widownię. Restauracja Mamy Tharong wzbogaciła się o nową rzecz, a mianowicie to jest ekran, gdzie wyświetlane są wyniki różnych zakładów, różnych loterii. Można sobie kupić losy. Tutaj pani sprzedaje, są kupony, które można kupić, ale również i maszyna, która e, służy do generowania kuponu. O, zobaczcie, jak dziwne. I o ile się różnią od wszystkich naszych, czy to jakieś zwierzęta, jakieś, jakieś numery, trzeba będzie się dowiedzieć, o co chodzi. Tutaj jest tablica jakaś statyczna, no i tutaj na bieżąco wyświetlane rzeczy.
Dowiem się, na czym polegają zasady. Może nawet zagram. Wziąłem sobie prysznic u rodziców Tharong. Prysznic, czyli się wykąpałem pod taką dobrą rześką wodą. Super. Bo gorąco jest. Za chwileczkę bierzemy motor i jedziemy z Tharong sobie objechać dookoła miasta, zobaczyć, jak wygląda, czy się coś zmieniło. No i wracamy później tutaj. Nie jestem pewien, czy zrozumiałem zasady. Generalnie stawia się numer.
ដាក់មក ពាន់ណា
No i na przykład właśnie my wzięliśmy siódemkę. Za ile?
ចង់ចាក់ one thousand ណែលុយ
How much? Za tysiaka. Czyli za złotówkę postawiliśmy na numer siedem.
អាហ្នឹងមិន
I co dalej? Dostajemy kupon. Mamy kupon. Cześć kochanie. Okej. I co dalej? What, what happened then?
You will have to check. I don't know also, baby. My first time.
A, okej. Minuta czterdzieści, musimy czekać. Odlicza tam czas. Okej, almost two minutes we have to wait, no problem.
Okay.
I my postawiliśmy na siódemkę. Stawia się numery od jeden do dwunastu i wygrywa się dziesięciokrotność, dziesięciokrotność postawionej kwoty.
Here is number seven. One thousand riel.
O ile się wygra. Zaraz wracam do was, jak będziemy już zbliżali się do czasu. Coś się zmieniło. Now eight? What? Which one?
មួយ ណាម៉ាក់
Nie, jeszcze nie. Dobra, zaraz się widzimy. Została jeszcze jedna sekunda. I co się dzieje?
អាហ្នឹងមួយសំហ្មង អូ
And what, baby? A. Aha, trwa losowanie. Ding, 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 ding. My postawiliśmy na siódemkę. I losowanko, losowanko, losowanko. dwanaście, czyli świnia. Straciliśmy tysiąc rili. Nie ma sensu. E, głupia gra. Hazard.
One ten nine.
Hmm. Ale się nam wypogodziło. Słońce naprawdę grzeje bardzo mocno. E, będziemy zaraz zbierali się na plażę. Już najwyższa pora. O pierwszej ma zacząć się impreza e, Christmas Party. Także, a ponieważ już mamy po dwunastej, to jest chyba dobry moment, żebyśmy się stąd zebrali. Byliśmy przed chwilą na objeździe dookoła miasta. Popatrzeć, czy coś się zmieniło. No niespecjalnie. Jak wrócimy jutro do Koh Kongu, to na pewno gdzieś się wybierzemy wspólnie. Zapraszam Was na razie na plażę, a jutro pospacerujemy sobie po Koh Kongu. No i już na plaży w Young Wild and Free. Yy, zaraz wam pokażę stoły. Tutaj Lusia wbija do wody, ale chciałem wam pokazać, nie wiem, czy to będzie widać. Dosłownie kilka godzin temu e, woda była kompletnie szara, a teraz nagle zmieniła kolor na zielony. Dość intensywny. Śmiesznie, tak szybko. No dobra. E, tu jest nasz bungalow. Juny. No i tutaj porozstawiane są już na stołach e, Zastawy. Tam jest pan, który będzie śpiewał później. Dobra, kończę, bo muzyka tutaj gra w tle za mocno. Powoli zjeżdżają się e, goście. Hej! Jest coraz więcej osób. Ej, oczywiście to dopiero początek, nie ma jeszcze pierwszej. Wygląda na to, że rzeczywiście może być super impreza. Tam z tyłu e, Tibo ma duży grill i przygotowuje jedzenie. Tutaj Papciu bawi się z Lusią, a ja zasiadłem do laptopa i zaczynam składać film, który mam nadzieję do Was niedługo wysłać. No niemniej, w tym momencie kończę dzisiejszy odcinek. Bawcie się dobrze, cieszcie się świętami. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. I do zobaczenia jutro, jeżeli będziecie mieli chwilkę czasu. Zapraszam bardzo serdecznie.